Dobrze, dzisiaj robimy ogólnie y, tier listę y, z P V Z y, zombiaków. Dobra, najpierw zacznijmy od tego. On ma mały mózg, co prawda, no więc dam go tak na taki środek. No, ten jest lepszy od tego, ale go tam dam tu. Tego też tu. Ten jest ogólnie wkurzający, ale ga-, dam go tu. Ten też jest wkurzający. No i to jest taki średni. Screen Door Zombie jest, jest, ma dużo H P, ale jak ma się Puffshrooma, to on jest ogólnie łatwy do pokonania. Futbolista jest ogólnie mega mózgowy, nie? Sigma. No, on jest taki... No, ten, a ten, tego dałbym też tu. On ogólnie jest też łatwy do pokonania, więc dałem go tu. Ten jest też mega wkurzający, więc też bym go dał. Mega mózgowy? Nie, dobra, tutaj mu dam. On też jest łatwy do pokonania, tylko trzeba mieć na przykład cherry bombkę. No, to jest nawet gorsze. A nie, to, to dam tu, ale tego dam tu. Delfin jest ogólnie też wkurzający. Ten. A tego... On jest... Dobra, tu dam. Balonowy bez mózgu. Ten. No, ja nic, <laughs> nic nie muszę mówić. Pogo zombie to jest Sigma, nie? Yy, no, on jest taki... Nie no, to jest Sigma. On jest też wkurzający. Jest to prawda tylko w jedynce. I ja bym go dał... A, no dobra. <clears throat> Pan Drabiniarz, no ogólnie to dałbym go tu, bo on jest Sigma mózg. Ym, on... On no taki... Nie no, tutaj. Tutaj. Gargartuar, no to jest Sigma, nie? Imp jest taki Sigma, no, że nie wierzę. Yy, dobra. To jest ten. On ma, on jest ogólnie big brain, więc mega mózgowy on jest. Yy, go dam też, nie, tutaj wyżej. Dobra, teraz Zombos z jedynki, znaczy z jedynki i dwójki. Dobra, z jedynki. No, go, nie no, dwa dam na samą górę, bo dwa są mocne. Ale ogólnie dwój, z dwójki lepszy, bo jakby dwa są tak samo mocne, ale jakby po wyglądzie lepiej wyglądają. No więc to była tier lista zombiaków z P V Z.
A więc to jest tier list, ale tym razem yy, roślinek, ale z dwójki, bo gdyby były z jedynki, by był trochę krótszy ten odcinek, a nie chcę, żeby był aż tak krótki. No dobra, a więc zaczynając od Peashootera. Dam go na... gdzieś tu. Mhm. Nie, Bonk Choy to Sigma, ale niestety nie jest na tyle dobry,
Mariusz Pudzianowski!
żeby dać go...
Lepszy niż Trzaskowski.
On jest słaby ogólnie. Nie, nie żeby obrażyć... O, ten jest... Nie żeby obrażyć, ale on jest ciulowy.
Mar.
Dobra, on jest ogólnie dobry, dobrą postacią na blisko. Ten wybuchający? Nie no, wybuchający Sigma. Ale czy na tyle, żeby dać go na Sigmę? Nie no, dobra, dam go. On jest wywalający w kosmos. I Kiwi Beast. On, o Jezu, o Jezu, o Jezu. On jest taki... Oliwki nie mam, nie wiem jak ona działa, ale dajmy ją gdzieś tu. Dobra, teraz Repeater. Ogólnie, przyznając się, sam Repeatera używam. Jest dla mnie on nawet spoko, mega spoko, więc dałbym go tu. Snowpea. Snowpea, on ma też fajne moce, ale chyba dałbym go tu. Dobra. Corn Katapultę. No, ona jest spoko, ona jest ten. Yy, O P na yy, niektóre tylko tryby, jak są mm, jakby trudni do pokonania. Więc tutaj dam. No, jest spoko. No, Snapdragon też go dam tu. Power Lily nie mam, ale wiem, co ona robi. Ona jest taka użyteczna, ale tylko do tego, jak ma się problemy. No, one są ciulowe. Te, te Spike Rootsy są lepsze. Spike Rocky te są lepsze. Coconut Cannon. Nie no, on jest do dupy. <clears throat> Dobra, Cherry Bombki. Cherry, Cherry Lady, no Sigma. Dobra. No, on jest dobry tylko na tą piracką mapę, że odpycha tych piratów. Ale no nie jest zły. Zwykły Sunflower. No, zwykły Sunflower zawsze jest Sigma. Ale dam go tu, bo Twin będzie lepszy. Dobra, Spike Rocky. Te są już akurat dobre, więc je dam tu. One dużo biją. Tripiter. Nie no, co ja muszę mówić? Przecież to jest gówno. To się wali jak... To, to jest dosłownie to samo, jakbyś postawił w trzech rzędach y, peashootery. Dobra, nie no, Zbychu Sigma. On też się przydaje na Wild Westa. Ale nie, nie dam go na Dave, tylko tu. Dobra.
Yy, no, no też jest spoko. Dobra. Torchwood. Jakby to powiedzieć, Torch jest O P. Ale jak to mówisz, to będzie mocne, bo jak Repeater będzie tak walił, no to będzie ogólnie duży damage będzie. Ale to jest podobne, lepsze trochę niż właśnie ten Fire Shooter. <clears throat> No dobra, Rating Creed. On jest spoko, ale on jest dobry tylko na kurczaki. Ogólnie ma mało życia, mało i mało bije, więc no, nie da się, nie mogę go dać wyżej. Max to jest dosłownie. Dobra, ale teraz Tallnut. Boże, on jest taki wysoki, że się nie mieści. No, on jest też spoko. Zdałbym go tu. Jalapeno. Ona jest ogólnie mało używana, ale ogólnie się przydaje, więc ją dam tu. Pipot. Pipot? Pipot. Pipodem nie gram, ale czasami go używam. Dam go tu. No to jest gorsza wersja, więc go dam tu. Y, water, na, me, y, watermelon. Y, melon pult. Szkoda, że dużo kosztuje. Fajnie, że bije obszarowo, ale no tu dam. Dobra, Frozen. No, on musi iść rangę wyżej, bo nie dość, że slowuje, no to też bije więcej. Imitator. Imitator jest nawet spoko. Jest spoko. Dobra, ten kwiatuszek. Ogólnie on jest tylko chyba w jedynce. Ale on jest w jedynce i go można postawić, ale w dwójce on chyba jest tylko w Zen Garden. Jak go się walnie, to on daje tysiąc hajsu chyba. On jest fajny, jak nie masz hajsu, więc tu dam. Dobra, Laser Bean. Tu. Dobra. Boże, to jest takie gówno. Citron. No, Citron też tutaj. What the hell? Co to jest? Nie mam tego, ale nie wygląda, jakby to miało w ogóle kogoś zabić. Może zombiaka śmiechem. Wygląda jak nie wiem co. A no więc no. Starfruit. Chyba Starfruita dam tu, bo on się... jest spoko. Nie, dobra. Infinite, no to jest taki Sigma, jak ma Plant Fooda, to on jest nie do zatrzymania. Dobra, Potato Mine, no, co ja muszę mówić? On jest... Jak kogoś uraży, to sorry, ale on jest średni, taki... Taka...
Ona jest też spoko. Nie wiem, jak ona ma na ten, jak... Ja nie wiem, jak ona ma, jak się nazywa, ale wiem, że ona jakby dawała takie pole, które jakby coś dawało coś tam na plant fooda. I ona jest też spoko. Na piniatę jest, często ją mam, jak gram, ale nie jest na tyle O P. Dobra, Hypnoshroom. Dobra, Hypnoshroom bez zastanowienia się idzie tu. Ten, on jest dobry na noce, ale tylko na noce, więc tu. Ten też jest fajniejszy. Wiem, że dziwnie to brzmi, że on jest lepszy niż ten. No ale no taka jest prawda, no. Że nie dość, że kosztuje zero albo do dwadzieścia pięć, ale wiem, że mało kosztuje. To jeszcze ma średni zasięg i ma mało, i ma co prawda mało życia, no ale jest spoko. Dobra. No Puffshroom było screen door y, zombie, więc y, no on jest też spoko. Ale no, on jest wyżej na pewno. Żelbin... O Jezu. Peanut. Peanut zdecydowanie tu. Y, magnet, on jest przydatny w niektórych sytuacjach. Ale nie na tyle, żeby dać go na tak wysoko. Dobra, Chomper. No, Chomper to samo. Kapustka. Startowa jednostka. No i więc dam, dam tu. Power, Power Lily. Yy, Lilypad. No, ona szczerze się do niczego nie nadaje. Tylko do, żeby stawiać roślinki na niej na wodzie. No, nie wiem, jak też on miał, ale wiem, że on działa jak Zbychu, ten pan. No, ale no, tu, no bo nie, nie, go dam tu. Jest gorszą wersją. Dobra. Te kręgle. Jak one te... Nie wiem, jak one miały i nie wiem, co dają, ale dam też je tu. Boże, to, to tak jest, tyle tego jest tych. O, ogólnie on jest mega O P. Nie wiem, jak ktoś by się nie zgodził, no to może nie, ale według mnie jest O P, bo on jest podobny jak Cat, Cattail i on wali no po prostu na, pa, na inne te. On też jest spoko. Yy, chyba, nie, nie pamiętam, jak on miał, ale wiem, że go się dostaje na tej plaży. To jest na pewno pewne.
I on jest fajny, że jak już będzie miał być do, do zjedzenia, to on rozwala chyba wszystkich na hita, ale chyba nie gar Gargantuara. Dobra, bananiarz, no. Fajny, dużo damage, ale... No właśnie. Yy, duży damage, ale za to mega duży cooldown. Co najmniej dziesięć sekund albo piętnaście trzeba czekać. No tutaj tego duszka nie mam go, ale... Wydaje mi się, że nie jest O P. To nawet nie wiem, co to jest i nie wiem, co to może być. Ale dam na środek. Jak nie wiem, co to jest, to dam na środek. Yy, znam. Tu dam. Ten... Yy, ty, jak on... Co on robił? On chyba odpychał. No nie wiem. Ale dam go tu. On ma też spoko rośliną. Taki bumerang. Potato. To jest ten potato, który te y, zamrożone te y, rozwalał, więc dam to tu. Y, czy ja coś muszę mówić? Nie. Jak na razie są tylko cztery na Sigma, więc to, o, dobra, to tylko <laughs> wygadałem się. To jest taki Sigma. On jest dobry, ale tylko czasami. Ale to Sigma totalny. Nie? Fire Shooter. Dam na David, no nie. Cebula. Cebula działa podobnie chyba jak czosnek. Ale nie na tyle, żeby dać na prawie na samą górę, nie? O Jezu, nie chcecie wiedzieć, jakie to jest gówno. To jest takie gówno, że normalnie nie wierzę. To wali trochę jak Starfruit, że tu wali. Jezu. Y, że wali tu, tu, tu i tu, nie? Jest taki nonsens. O, to jest spoko akurat. To jest akurat spoko. Nie żeby coś, ale to jest dla mnie spoko. Lawa głowa. Nie wiem, co to jest. Nie używam. Nawet nie wiem, jak się nazywa. Ale dam tu. To też. Nie wiem, co to. O. Ale dam tu. Dobra. Bo nie wygląda, jakby miało w ogóle kogoś zabić. Ale sorry, jak ktoś powie, że na przykład te dwie rośliny są O P, ale ja nie wiem, nie, nie, nie mam ich. Dobra. Iceberg. Ja go ogólnie używam do dziś. Więc no tak. Taki gorszy Ice Shroom trochę.
Dobra. On wiem, co robił. Ale nie pamiętam, jak on się nazywał, ale na pewno gadam tu. Żabka. Jak na początku nią grałem, to wydawało mi się O P, ale ona jest takim gównem. Tu też to dam. Tu też to dam. O, ta truskawa jest akurat fajna. Ale nie na tyle, żeby dać tu. Na pewno gdzieś tu. Kaktus, nie no, kaktus Sigma. Kolejny Sigma do kolekcji. Ja nie wiem, jak ktoś się nie zgodzi, to sorry, ale według mnie on jest O P. Go nie da się zabić, nie? Może od tyłu. To jest jakieś gówno, nie wiem co to, ale dam na środek. To też dam na środek. Ja... No wiem, co to robi, ale... No, nie wiem. Wiem, no jakby nie wiem, jak się nazywa. To nie wiem totalnie, co to jest, ale ok. Electric Blueberry. Ona jest taka... Ach, no tu. O! Go się używało na tej pierwszej mapie. Ale też jak on miał na imię. Nie wiem. Ale on ogólnie jak się miało... Ogólnie to bym gadał tu, ale jak się gra na piaski, to da się go tu. No ale no daję go na środek, nie? No bo jak się gra na tą pierwszą piaskową mapę jakąś, yy, nie wiem też jak ma ona się nazywa, ale no on jest O P. Ale no na te groby. Czosneczek, no to na środek. Boże, tyle jest tych, już cztery rzędy, nie? Dobra. Ten grzybek. Tu, zdecydowanie. Karota też tu. Pan, o! To jest, to jest też Sigma. One są spoko, ale dam tu, bo tutaj nie. Nie ma szans. O, Primal Peashooter. Jak ktoś się ze mną nie zgodzi, to sorry, ale on jest mega dobry. No to, że on odpycha, tu też. Chyba wszystkie Primale będą tu. O, Twin Sunflower używam. Nie, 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 tu. Nie tu, tylko tam. Dobra. Tego nie mam. Ale żeby nie było, dam ją tu. Choć nie wiem, czy ona jest dobra. Cold Snapdragon, no tu. Primal, tu też. Primal kolejny. On dużo bije. Ale potato, potato mine nie są dla mnie. Są tu. No, no sorry. To też nie wiem, co to w ogóle jest, ale wiem, że to jest słabe. Więc tu dam. O. Wiem, co to robi. To jest, to wiem. Ale jest nawet O P.
No, tyle mam do powiedzenia. To też jest O P. On jest taki średniawa. On jest za ostatnią mapę na pewno. What the hell? Co to jest? No ale to żeby nie było. To też jest fajny ogólnie thrower. Więc tu dam. Ten... O Jezu, widziałem tą jednostkę nieraz w grze. Ale nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ona robi. No, dam na środek, nie? To też dam tu. Goldblum, okej. Nie, nie, nie. Sorry. No ale to jest O P, to jest O P, to jest O P. To jest takie O P, że wy nie chcecie wiedzieć. Dobra. Ta katapulta jabłeczna. No ona jest spoko. Dobra. Już coraz mniej mi zostało. Więc dobrze. W ogóle wiem, że w, w poprzednich odcinkach się nie odzywałem, ale jak gram na telefonie, no to mi się nie nagrywa dźwięk. Więc sorry. Dobra. To tu na pewno. To też na pewno tu. O, to jest ten, który szczyp, tak szczypce, tak szczypcami walił. Ale nie skupi jakiś mega. O Jezu, ona też, ona jest taka O P. Eh, średniawa. Tu też tak samo. Zwykły ten jest ogólnie lepszy, co dziwne. Wiem, że to dziwnie brzmi. Dobra, ale teraz ten słoneczny, pod ten. Yy, ten pomidor. No też tutaj. Nie. Sorry, niżej. Tutaj. Elektryczny. On jest ogólnie O P. Tyle mam do powiedzenia. Czego nie mam? Tego nie mam, ale no tych, których nie mam, no to daję tu. Dobra. Yy, Spe, Spermind on miał chyba, chyba. Chyba, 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 ale nie wiem. On jest dobry. Daje takiego boosta jakby. No jest dobry, więc dałbym go wysoko nawet. Dobra. O Jezu, co to jest? Wiem, to jest podobnie, to podobieństwo yy, ten yy, Sperminta. Chyba Sperminta, nie wiem. Albo Spinminta, nie wiem. Ale wiem to, że nie mam go. I nie wiem, jak on działa. Frozen. Tu. Dobra, robimy speedrun. To. Tu. To. Tu. To. Tu. To. Tu. To. Tu. To. Tu. To. Nie, sorry. To tu. To tu. To tu. To tu.
Yy, to tu na pewno. To też tu. To też tu. To tutaj. O, to jest akurat fajne. Yy, to też jest akurat fajne. Ciekawa jednostka. To jest dupa. To jest też dupa. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to jest, bo nie widzę totalnie. Ale uznajmy, że tu. O, pokra też jest ogólnie Sigma. Dobra. O Jezu, ja wiem, widziałem ją, ją w grze nieraz, ale nie wiem, co to co daje. Pumpkin nie no, to jest taki Sigma. Pumpkin Sigma. O. Tu też, może się niektórzy nie zgodzą, ale spoko. O Jezu, nie mam tego, ale to tak jakby zamrażało. To wiem. No i dam ją tu. Teraz ten gościu. Nie mam i nie kojarzę. Ten też tu. Ten tutaj. Ten tutaj. Ten tu. Ten tu. Ten tu. Eee, ten jest, na pewno idzie tu. Ten orzeszek. Nie, nie pamiętam, co on robił, ale on był chyba pod-, podobny jak ten duży orzech. Więc go tam tu. Eee, ona się nie przydaje, ona jest taka dupa. No to na dole ja dam ją tu, bo ona jest tu dupa totalnie. Eee, ta sałata na pewno tu. To tu. Bezużyteczne. To tu. Ej, same słabe na, tutaj są na dole. To, o, to akurat tutaj idzie. To idzie tu. To jest spoko na początek, bo to tak jakby odpycha. Chyba. To było to. Y, to respiło takie balony. Nie było jakoś mega użyteczne, ale było. Nie wiem, co to jest. Wygląda sus, ale dam to tu. Inferno. Tutaj zdecydowanie. Jakby co to tutaj jest, nie? Yy, nie, what the hell? Jakie to małe. Dobra, ale dam tu. O, elektryczny. Na pewno dam tu. Nie wiem, co to. Yy, wiem, co to, ale słabe. Yy, nie wiem, co to. Ale... Dobra. Potato mine. Nie lubię potato mine.
Mm, tego bym dał akurat tu, co dziwne. Pewnie dla wszystkich. Ten wysyłał chyba masełko, ale nie wiem do końca. Yy, dałem się. Aha. Dobra, to dam tu. To też dam tu. To też dam tu. Mega Gatling P, nie no, to jest taki sigma, że nie ma co gadać, nie? Ten mały, on na pewno tu. On jest był, pamiętam, o, jaki on był ciulowy, nie? Go dam tu. Tego dam tu. Jakaś papryczka Ohio, nie wiem. Ale uznajmy, że dam ją tu. To dam tu. Eee, wygląda to groźnie, ale nie wiem co to. Ale dam tu. To jest jakieś też gówno, pewnie, ale nie wiem. Dobra. Nie wiem. Aha, wiem co to było, ale nie wiem co to jak biło. Ale wiem co to. No, on jest taki do dupy, że nic nie robi. Nie dość, że mało bije, to jeszcze nic. To tu. O, to akurat tu. To. Tu. To tu. To tu. O Jezu. To tu. To tu. O, on się przydawał, on mega się przydawał też. Tu. No i ostatnia rzecz. Tu. No. No i tak wygląda moja tier lista. Tak wygląda najlepsze. Tak drugie najlepsze. Tak przeciętne. Przeciętnych to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziewięć pasków dosłownie, nie? Prawie, no bo tutaj